No nie wiem, czy ci teraz coś rzucać.
Diabełki są wszędzie. Na live nie chcesz mi rzucać?
Co? No nie.
Aha, czyli rozumiem. Czyli poczekaj. Przed chwilą mówiłaś, że wczoraj, że jesteś zmęczona, bo musiałaś dużo przejść, nie? Bo tam dużo coś tam się działo. Zobacz, jaki ja muszę być zmęczony.
Właśnie nie, ja tańczyłam w ogóle się mega fajnie bawiłam z dziewczynami. My się bawiliśmy razem ze sobą, w czwórkę. Razem też wróciliśmy do domu. Ja prowadziłam auto akurat i jestem zmęczona, bo tak, raz, że tańczyłam bardzo dużo, bardzo dużo tańczyłam. Dwa, że wiesz, wracałam po prostu. Ale coś ci powiem, bo coś mnie zszokowało wczoraj, wiesz? To było coś takiego, coś dziwnego.
Ale związane z nami, czy ogólnie tak losowy ten? Ło, dziękuję za czapę mnie. Dziękuję, Gosiu, za czapkę.
No, zmęczona jestem, <laughs> bo byłam na koncercie. <laughs>
Bo widzowie się pytają, czy Karolinka znowu mieszka tutaj w domu z owcą. Nie, ona nie mieszka. No właśnie, zabierasz rzeczy dzisiaj, czy nie?
Wiesz co, ja muszę się wyszykować na ten teledysk, no i po teledysku jak wrócę.
Aha, jednak, okej. Ja w niedzielę jadę do Wrocławia akurat, wiesz?
Dziękuję pięknie, Irek.
Irek na tym, na czacie u ciebie, tak? Widzę, ty mnie sypie giftami. Jadę odebrać furę.
Ja ci opowiadałam widzom, że ty chciałeś przysposobić moje dzieci.
<laughs> Widziałem tego shota, nie? Ale mnie to bardziej zaczęło ciekawić, co tam tobie Paulinka napisała, że tak żeście się śmiały.
<clears throat> Co jest? A wiesz co, śmiałeś się z tego, co do niej napisałeś i z tych screenshotów, co wysłałeś. Coś ja ci napisałam.
A, z tego! No, a ty ja jesteś, co? A wiecie co, to ja wam powiem w ogóle taką jedną rzecz, ale nie, czekajcie, stop, diabełki. Za słabo tapujemy. Za słabo tapujemy. Słuchajcie, Karolinka była na imprezie, znaczy pojechała sobie na koncert Skolima, wygrywa. Karolinka była, słuchajcie, na koncercie Skolima, się pobawiła. Ja siedzę w domu, trenuję, ja trenuję naprawdę, biegam codziennie, robię treningi, to przynajmniej zróbcie dla mnie jakąś przyjemność i potapujcie, żebym wygrał bitewkę.
Dobra, kochani, tapujemy, walczymy tutaj z Grzesiem, gramy o pytania.
A to, tak? Ty masz jakieś ciężkie pytania, ja rozumiem, dla mnie? Nie, nikogo nie było mnie wczoraj na noc, mogę ci zagwarantować. Chociaż powiem ci, że z jednej strony mam takie branie, że myślałem, żeby drzwi obrotowe zamontować u mnie w mieszkaniu. <laughs> Naprawdę, no. Zobacz, aż czerwono się na buzi zrobiłem.
Dziękuję, Petka.
No i co? I był jakiś after wczoraj, czy nie? Opowiadaj.
No właśnie. A to dobra, powiem ci prywatnie.
A czyli by coś było? Tylko tak albo nie? Nie? Zawiodłem się.
Nie.
No to 5 sekund nie, no diabełki, co jest? Co jest? Co jest?
Irek powiem.
A wiesz, że ja jestem...
Co?
A wiesz, że ja jestem zły na ciebie?
Za co? No, dziękuję pięknie.
Bo miałaś się do mnie odzywać. No i co?
A się nazywałam? Bo spałeś.
No kurwa. No, ale miałaś napisać po prostu. A wiesz, a co jakbym nie spał? Fakt faktem spałem, no nie powiem, że nie. Ale co jakbym nie spał i bym czekał na ciebie i bym tak tylko czekał na daremno, jak to się mówi.
Zawsze też mogłeś pisać, nie?
No nie no, ja, słuchaj, ja nie chcę, żebyś się czuła przeze mnie prześladowana, nie wiem, nie chcę, żebyś się odnosiła wrażenie, że ja jestem natrętny. Co prawda jest taka, że się martwię o ciebie i zastanawiam się to, co, jak tam się bawisz i tak dalej. No ale nie chcę, że... O, osaczona, tak, nie chcę, żebyś się czuła osaczona. Dlatego nie kontaktowałem się z tobą. No wiedziałem, że idziesz na imprezę, chcesz się pobawić. No to mówię, dobra, no to jedź sobie, nie, wiesz. Ale mogłaś mi zrobić tak, że będzie mi miło i napisać chociaż jest okej, nie wracam i tyle, nie? Wiesz, o co chodzi. Irek tam wycisza. To kiedy idziesz?
Nie, ja w gronie koleżanek. Głównie.
No wiem, widziałem, bo grzeczna byłaś.
Paulinka nieźle wariowała.
Paulinka? Odkleiło się jej?
Chociaż powiem ci, był taki jeden, znaczy właśnie, był taki jeden, co mnie podrywało, ale to z nim gadałam dość krótko.
Mhm. I jakimi rzuca tekstami na podryw? Dawaj, jestem ciekawy.
No, z normalnymi takimi. Ten on naprawdę, powiem ci, dało się z nim pogadać. Akurat.
Okej, okej. No, a ogólnie na takich koncertach dużo osób się podrywa, czy nie?
No tak, ale wiesz, powiem ci, że ja tylko wieczór starałam się trzymać głównie z dziewczynami, wiesz, bo też dużo, wiesz, osób do mnie podbija po zdjęcie i to jest bardzo miłe, ja sobie zawsze z chęcią robię zdjęcia, ale gdzieś tam starałam się stanąć tak na uboczu, żeby jednak się bawić w naszym gronie, a nie żebym, wiesz, sobie ciągle tylko zdjęcia robiła albo zagadywała się z kimś, wiesz? Bo wyszłam z dziewczynami, czy chciałam się bawić z dziewczynami. Dziękuję pięknie, Iza.
Ale wiesz, co mnie ciekawi? Bo przecież wczoraj, pamiętasz, jak zadzwoniliśmy do Paulinki?
No.
I czemu byłaś na nią zła? Pamiętasz?
Mhm.
To mnie to ciekawi, jakim sposobem Paulinkę, ale musiałaś jej tak wjechać na banie, że ją tak zmobilizowałaś, <laughs> że ona tam z tobą pojechała, bo ona była już, że się tak wyrażę, taka trochę al dente, nie? <laughs>
No, Paulinka nieźle prześwirowała wczoraj.
No, a co ci powiedziała, że dlaczego nie przyjechała? Kłóciłaś się z nią trochę, czy nie?
Nie, ja się nie kłócę, ale <laughs> śmiałyśmy się z dziewczynami. Ja przyjechałam i Paulinka, że tak powiem, była już w stanie oczywiście trzeźwym.
Bo ona się zaprawiała na koncert już wcześniej. Ja wam powiem tak, dziewczyny to jest idealny przykład.
No, potem... Dziękuję pięknie, Irek, ale Paulinkę wczoraj tak <laughs> poniosło, że... A dobra, nieważne, nie wiem, czy mogę tutaj mówić. Ale w każdym razie wyznała, że jej się Polak podoba.
<laughs> Że co, jeszcze raz?
Wyznała Paulinka wczoraj, że jej się Polak podoba na live i powiedziała, że przez niego płacze.
Tak? Ja się na ten temat nie wypowiadam. Ja się na ten temat...
A ja widziałam, że się pokłóciłeś z Polakiem wczoraj.
Prowadziłem...
Dobra, pytanie.
Nie pokłóciłem się, prowadziłem z nim bardzo gorącą dyskusję, ale to nie jest temat na live'a i tutaj tego też nie chcę poruszać, wiesz, o co chodzi.
Czemu wczoraj się nie widziałeś z żadną dziewczyną?
Wczoraj?
No.
Bo byłem zmęczony i poszedłem spać. Odpaliłem live'a, odpaliłem sobie...
A jakbyś nie był zmęczony, to byś się spotkał?
Nie, kochanie, bo mam dzisiaj sparingi, byłem dzisiaj z rana biegać, musiałem dzisiaj załatwić opony. Wiesz, jaki miałem dzisiaj produktywny dzień? Wiesz, ile rzeczy pozałatwiałem?
Tak?
No, zadzwoniłem też do mechanika, właśnie umówiłem się, że jadę w niedzielę. Poszedłem, wysłałem bilety, bo wiesz, bo diabełki pisały, że chciały, żebym im powysyłał bilety. Także wysłałem dzisiaj bilety. Jadę zaraz właśnie na sparingi, dlatego muszę niedługo kończyć, bo muszę iść spakować torbę i się zebrać. Potem jadę jeszcze z przyjacielem na basen, z Wiktorem. Tym, którego poznałaś, co nas, <laughs> gdzie cię porwaliśmy. <laughs> A potem jeszcze lecimy do restauracji sobie coś zjeść i porozmawiać, nie?
To fajnie. A ja właśnie chciałam się zabrać na ten trening, tylko mówię ci, że ja na przykład strasznie mam problem z tym autem, bo nie mam auta i nie mogę ani iść na siłownię, ani nic.
No, no to słuchaj, nie masz autka, tak? No to jak ja odbiorę renówkę, to Ej, nie no, diabły, co jest? Czemu tak przegrywamy bitwę? Czemu nie możemy tak przegrywać bitwę? No właśnie, właśnie, ej, ej, ej. Karolinka, ty się weź za treningi, bo Ewa to jest mistrzyni świata, a ty jeszcze ani jednego treningu nie zrobiłaś. <laughs> Kurde, ty czorcie, ty.
Zrobiłam. Nie kłam.
Ty jesteś taki czort, kurde, że masakra. No to pokaż, poczekajcie, zobaczymy chociaż, czy pamięta, jak się trzyma gardę. Musisz pokazać dla naszych widzów, jak się trzyma gardę. <laughs> To bo powiem ci, jak to zobaczyłem, o 8 rano to zobaczyłem, nie? Tego TikToka. Płakałem ze śmiechu, kurwa, płakałem ze śmiechu. <laughs>
Ale wiesz, ja się dopiero, wiesz, bo ja byłam strasznie wtedy przeziębiona na tym panelu, zresztą ja ledwo co mówiłam. I wiesz, ja już sobie tam stanęłam i nie skapnęłam się, że to jest czas gardy. <laughs>
Czas gardy.
Tak, ale ja się zaraz skapnęłam i zrobiłam tak i się zaczęłam z tego śmiać.
A to ja nie mówię na panelu, ja mówię o konferencji.
No właśnie mówię o konferencji. No.
A, o konferencji.
Mówiłam się z panelem.
Dobra, to pokaż, jak się. Dobra, to poczekajcie. Zrobimy ankietę. Zrobimy ankietę do moich widzów. Napiszcie, widzowie kochani.
Tak, Grzesiu, z iloma dziewczynami piszesz? Pytanie numer 2.
Jeszcze raz?
Z iloma dziewczynami piszesz?
No ale nie wiem, no z wieloma dziewczynami piszę, ale to wiesz, takie pisanie, wiesz. Takie no hej, cześć, nie wiem, albo nie wiem, czy wliczamy to też takie na przykład, że muszę wysłać komuś bilety. O, dziękuję ślicznie, wjeżdżamy, dziękuję serdecznie, Patty, za serduszko. Dziękuję ślicznie. Także wiesz, z wieloma dziewczynami piszę.
Dziewczyna, to czysto teoretycznie włamała ci się do domu w jakiejś seksownej bieliźnie i położyła ci się na łóżku. Czy byś wszedł do pokoju i ona powiedziała, bierz mnie, Grzesiu, czy byś ją wziął?
Nie, bo się masturbowałem dzisiaj.
<laughs> Grzesiu, jaka jesteś.
Dwa razy. Dwa razy.
<laughs> Weź.
A co? Ale pod pamięciówę z tobą.
A, jesteś.
No żartuję przecież, no bo zadajesz głupie pytanie, to masz głupią odpowiedź, tak? Co to jest w ogóle za pytanie? I to jeszcze na live, przy widzach.
To jest prawdopodobne.
No. Także wiesz.
Tak się, teoretycznie tak się może stać.
A czemu?
Nie wiem. Bo dziewczyny różne mają pomysły w głowie.
No to A to rozumiem, że chcesz przyjechać na jakąś kontrolę? Zapraszam serdecznie. Dla ciebie do mojego mieszkania zawsze drzwi są otworem.
Okej.
Dobrze, to ja mam teraz kolejne pytanie. Znaczy nie pytanie, ale mam wyzwanie dla ciebie.
To musisz wygrać.
Karolinka. To widzowie, rozjeżdżamy ją w bitewce.
Tak, kochani, tapuję, walczymy.
Dziękuję ślicznie, dziękuję Pati za raka.
Gramy z Grzesiem. O, ja wiem, o co możemy zagrać.
O co? Nie, no ja mam wyzwanie dla ciebie.
Dobra, jakie?
Musisz zrobić przez 30 sekund walkę z cieniem. O, dziękuję! Dziękuję, Brigida, za czapeczkę zajebistą.
Dobra, <laughs> gramy o walkę z cieniem. Dobra, kochani, tapuję, walczymy.
Słuchajcie, musimy to wygrać, bo jak to wygramy, to pokażemy wam, jaką Karolinka robi zajebistą walkę z cieniem. Także wbijajcie to i dziękuję serdecznie za misia, dziękuję Patty za misia. Obserwujemy Patty. Obserwujemy tutaj topkę naszych gifterów, tak? Tam się gifty nazywa. Także słuchajcie, mobilizujemy, słuchajcie, mobilizujemy do tego, żeby Karolinka pokazała, jaką zrobi zajebistą walkę z cieniem. Ej!
Weź Karolinę na trening. No chciałem właśnie zabrać Karolinkę. Chciałem zabrać Karolinkę. Grzesiu, daj mi moda. Anetka, masz moda. Anetka, masz moda. Tylko ostrożnie z tymi wyciszeniami. Nie patrzcie, kogo wyciszacie i tak dalej. Dodaj moda. Ej, nie, dawajcie, diabły! Rzucamy gifty. Karolinka będzie robiła walkę z cieniem, ja sam chcę to zobaczyć. O, dziękuję serdecznie za serducho. Dziękuję, to mi wysłała, Patty mi wysłała serducho. Dziękuję serdecznie, Patty.
Dobra, mam 2 minuty, ja później walczymy.
Obserwujemy Patty.
Może się uda.
Ja powiem ci, Karolinka, ja nigdy w życiu nie widziałem, jak ty robiłaś walkę z cieniem, ja bym to z miłą chęcią zobaczył, nie? <laughs> Ty wiesz w ogóle, jak się lewy prosty wyprowadza, czy nie? Dziękuję wam ślicznie za każdy gift.
Nie, nie bierzemy.
A właśnie. Niuniu? A boisz się w ogóle, masz jakiś taki stres przed tą walką, czy nie?
Oj, i to duży. Grzesiu, boję.
No ja widzę właśnie.
Daj spokój. To ja się wpakowałam, to ja nie wiem.
Diabełki. A wiesz, że ja dopiero będę rozmawiał... A właśnie, coś miałaś mi wysłać, wiesz o tym?
A, zapomniałam, dobra, podeślę ci potem.
No to wyślij mi to, bo ja jadę, będę w niedzielę rozmawiał w twojej sprawie właśnie. Dobrze? A musimy mieć coś tam ogarnięte, żebym mógł porozmawiać w tej sprawie, dobrze? A zapominasz, to jest kolejny dzień, a ja ci poprosiłem o to. Karolina, to jest twój interes. Pamiętaj o tym.
Dobrze. Grzesiu, mam minutkę, wyślę ci.
Także po live'ie. Dobrze, kończymy bitewkę, masz mi wysłać, bo jak ja wrócę, to ogarnę dokumenty. A ten... Grzesiu, dasz moda? Nie no, ja już wydałem tylu, na razie mamy moderatorów. Dobra, kochani, tapujemy, bo ostatnia minutka została.
Że jakieś dostałam wyciszenie, Grzesiu, u ciebie.
Jak to?
No normalnie, dostałam wyciszenie przecież, pokazywałam ci.
Moi moderatorzy ciebie wyciszyli?
Tak, kiedyś tak. To całkiem niedawno.
No bo gadałaś głupoty.
Nie gadałam głupot.
Gadałaś głupoty i cię dlatego wyciszyli. Poczekaj, bo tutaj jest bardzo ważny element kluczowy tej gry. Bo zostało 30 sekund, a ja naprawdę chcę zobaczyć, jak ty robisz tą walkę z cieniem. Proszę, zróbmy to, postarajmy się, kochani.
Dobra, mamy 25 sekund, takuję, walczymy, czekamy.
Naprawdę bardzo was o to serdecznie proszę. Z tego będą zajebiste szoty. Słuchajcie, z tego będą zajebiste szoty. Tapujemy, tapujemy, wrzucajmy coś, proszę was.
Ale ty, dobra, kochani, mam
15 sekund, postarajmy się, proszę was. To jest tak grubo. Będę płakał ze śmiechu do jutra.
Najpiękniej, łatwo, matko, żeby tam tylko nie strzeli.
Ło, dziękuję. Lecimy, nie, proszę. Nie, 5 sekund.
Ale
Nie.
dziękuję, piękną.
Nie. Nie, nie, nie łączam powiedział.
A kurde, dobra, mam.
Nie. Nie.
No to, a co ty teraz będziesz robił? To ty dawaj walkę z cieniem.
Ja?
Tak.
Ale to co, każdy wie, jak ja się biję. Musisz mi...
A ja chcę zobaczyć.
Musisz... Walkę z cieniem? To nie wiem, to może ci zatwerkuję czy coś, wiesz.
Dobra, to zatwerkuję. <laughs>
Tak, naprawdę?
Mhm. <laughs>
Ale wiesz, jak ty to zobaczysz, to już nie odzobaczysz tego.
Kurczę, zawiedliście mnie strasznie, bo chciałem Karolinkę zobaczyć, jak będzie ten, robiła walkę z cieniem. Chciałem się troszkę pośmiać i tak dalej. Co, nasmarowałaś nogi tym żelem jakimś, czy czymś? Błyszczącym? Co mi zostawiło?
Nie, ja się nie nasmarowałam żelem żadnym. Mam samoopalacz mam tylko na sobie.
A, czyli to mi zostawiło takie plamy właśnie na spodniach i tak dalej, tak?
Na jakieś spodnie.
No jak wracaliśmy taksówką i się, żeś oparła moje spodnie, to miałem całe spodnie w jakiejś mazi, nie powiem, co to jest. <laughs> No także ten. Co jeszcze? Nie, kochanie, ja muszę się szykować, wiesz co, bo mam trening zaraz. Więc uciekam, robię wyzwanie.
To już
Robię wyzwanie. Ty jedziesz, czyli ty nie jedziesz dzisiaj do domku?
Nie. Nie, bo muszę jutro, bo dzisiaj muszę jechać na teledysk. Mi pisał właśnie ten Sebastian, że żebyśmy wpadły, przyjechały dzisiaj.
Mhm.
Będziemy już od rana, więc Co?
Paulinką jedziesz? Paulinką jedziesz?
Tak.
O, to proszę bardzo. A wiesz, że niedługo my będziemy musieli ogarniać kogoś na teledysk do nas. Jak się z tym czujesz?
Fajnie.
Właśnie, słuchajcie, bo my tutaj musimy wam wydać taki oficjalny statement, jak to Karolinka mówi. Bo nie wiem, czy wiecie, bo my mamy już napisaną piosenkę z Karolinką. I będziemy śpiewać tą piosenkę. Naprawdę. I ja teraz nie ściemniam. Mówię wam poważnie. Z ręką na sercu. Z ręką na sercu. I słuchaj, Patrycja pisze u Karoliny. Pisze Patrycja u ciebie na czacie?
Czekaj. Ja nie zauważyłam.
Moje diabełki, jak usłyszały, że ty będziesz śpiewać, to napisali grubo. <laughs> O właśnie! A możemy poprosić coś a cappella? Karolinka.
<laughs> Nie, to ty musisz teraz zaśpiewać, bo ty przegrałeś wyzwanie.
Ale to ja mam zaśpiewać czy zatańczyć, bo ty masz straszne rozdwojenie.
To możesz zaśpiewać, jak już mówisz o piosence. Ale musi być bardzo romantyczna.
Irek, zablokuj Patrycję na czacie u Karoliny.
Napisała, że ją zablokował wszędzie, no ale to po co tutaj piszę?
No właśnie, po co w ogóle ona wchodzi, lol? Już dostaję właśnie screeny. Bo na atencji szuka, bo to jest atencjuszka, wiesz. Patrycja, musi się z tym pogodzić, że...
Nie nasraj cię.
Nic to...
<laughs>
Tak jest. Musi się z tym pogodzić, że ja nie chcę mieć z tobą kontaktu. Po tym, co zrobiłem na ciebie, to już nie chcę nawet na ciebie patrzeć, dziewczyno. Z oczu.
Patrycja miała Dubaj w Polsce. Dobra.
Ale ty jesteś czerwony zawsze, jak o tym mówisz.
No bo mi wstyd za to jest. A tobie by nie było głupio?
No byłoby mi głupio, ale ja na całe szczęście na nikogo nie chciałam narobić, a poza tym nikt na mnie też nie narobił.
Narobiłaś ty mi nerwów przez tą całą sytuację, gdzie musiałem ciebie porywać z domu. I po tej całej sytuacji nigdy w życiu nie miałem takiej sytuacji, że dziewczyna mi uciekła z domu, a ja się budzę i jej nie ma.
Dobra, śpiewaj, śpiewaj, śpiewaj.
A jedyna pamiątka po tobie to tylko to.
Weź, Krzysiek, schowaj to, <laughs> ty jesteś głupi.
Zostawiłem to sobie na pamiątkę. Dobra, czekaj. Mam zaśpiewać, czy co?
Zaśpiewaj.
Dobra, poczekaj. To daj mi jakąś piosenkę.
Musi być romantyczna, widzowie. Jaka jest romantyczna?
Mam. Mam. To jest piosenka o tobie. To jest piosenka o tobie. I która idealnie odzwierciedla naszą relację. Koleżeńsko-przyjacielską.
Zmrożone w kurorcie na plaży.
Bo ta pani to jest całkiem fajna mami. Ale nie znam tekstu. Z nami to ja mam tak jak ta pani. Nie znam tekstu, poczekaj. Bo ta pani to jest całkiem fajna mami. Mówiąc między nami to jest między nami. No bo ta pani to jest całkiem fajna mami. Między wierszami. Dobra, nie znam tekstu, coś innego.
Dobrze się zapowiada nasza piosenka.
Coś innego. Ale zajebiście śpiewam, co?
No. 10 na 10.
O, wiem, co ci zaśpiewam. To ci zaśpiewam. To ci zaśpiewam. I uwaga, lecimy. Śni mi się Kalifornia i upalony słońcem dzień i niech tak będzie co dnia, bo zakochany jestem w niej, jak miłość to jest zbrodnia, to chcę się oddać cały jej, czasem biec jak pochodnia. Widzę światełko w czarnym tle.
Leżałem sobie na balkonie, można powiedzieć w zgonie.
Proszę bardzo.
No, bardzo fajnie.
No to ja teraz czekam, aż ty zaśpiewasz refren w naszej piosence. No dawaj.
Będzie ciężko.
No dawaj, nie pamiętasz tekstu.
<laughs> Nie.
A śpiewasz coś w ogóle, czy nie?
Trenujesz sobie?
Nie śpiewam.
Bo wiesz, że my nagrywamy na początku stycznia, przed walką jeszcze.
Tak? Tak szybko?
No, no.
To może być trochę ciężko, ale może być dobrze.
Karolinka, ty jesteś niesamowita. Dobra, kochanie, słuchaj, uciekam, bo muszę się zbierać, wiesz? Bo mam o 18 mam trening, a będę jechał tam przynajmniej pół godziny, a muszę się jeszcze ogarnąć. Więc co? Buziaki, jesteśmy na łączach, trzymaj się. Pa, pa.
No pa.
Pa, trzymaj się, hej.